Yy, cześć, dzisiaj pokażę wam gameplay, czy, yy, przepraszam, nie, no gameplay, yy, prezentację taką krótką, yy, serwera LinaresMT dwa, wszystkie linki będą w opisie, więc tak. Yy, co ja miałem powiedzieć? Yy, a no tak, yy, przepraszam. Intro poproszę! Dobra, już wróciłem, więc tak. Będzie handlarz zbrojami. Serwer jest u wszystkich ładnie, wszystko ładnie, dobrze ustawione. Jak widzimy, jakieś ek mamy do karmienia konia. On się ścina przez to nagrywanie, ale dam radę. Tu takie coś, jakieś łuki, zielonki, F M S-y, nie F M S-y. Tutaj u każdego instruktora są fryzy. Takie opus to young. W handbook dostajemy skille na P. Co tu krótko? Chodź, tutaj mam trzech handlarzy. Tutaj jest K D i jakieś combo. Tutaj mam potki, różne takie kolorowe misie. S M H, to wiadomo. No i co? Zapraszam do Hunio, Gildia Elite, Ali, Elita. No to co? Jest godzina trzynasta, dlatego tak mało ludzi. Dobra. To dziękuję, na razie, yo.